¿Qué pasa?
Co się stało?
Está lloviendo fuera.
Padał deszcz?
Es que me he bañado en el mar.
Kąpałem się w morzu.
Qué suerte.
Szczęściarz.
Sí.
Tak.
Mamá, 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 por favor, mamá. Mamá, por favor, mamá.
Mamo, proszę.
Todo pasa.
Wszystko mija, synku.
Mamá, por favor, mamá. Mamá, por favor. Querida Jean, Tonic,
Droga Jean z tonikiem.
es el momento de escribirte lo que nunca fui capaz de decirte,
Chcę ci napisać to, czego nigdy nie powiedziałem.
aunque sea tarde.
Nawet jeżeli jest za późno.
De escribir lo que ha sucedido en una carta que no te voy a mandar,
Opiszę ci to w liście, którego nie wyślę.
que no vas a recibir nunca.
Którego nigdy nie dostaniesz.
Que como tú me enseñaste, en cuanto acabe de escribirla la quemaré.
Zrobię tak, jak mówiłaś. Napiszę i spalę.
Mis sentimientos se pondrán a arder.
Wraz z nim spalę własne uczucia.
Y así el dolor,
Jak ty to mówiłaś?
¿cómo era?
Już wiem.
Como decías tú. Ah, ya. Así el dolor no se te queda tan dentro.
Zniknie ból, który noszę w sobie.
Esta vez solo quiero ser claro.
Tym razem powiem wprost. Gotowa?
Se acabó, Claudio.
To koniec, Claudio.
Sería un imbécil si no gritara que me he equivocado.
Byłbym głupcem, gdybym nie przyznał, że się myliłem, że wszystko spieprzyłem.
Contigo. Que la he cagado, pero bien.
I to od samego początku.
Desde el principio. Que he intentado avanzar,
Chciałem iść naprzód,
sin apartar antes las cosas que me lo impedían.
a zapomniałem uporać się z przeszłością.
Agarrado al pasado, mirando para atrás, queriendo olvidar pero sin parar de recordar.
Kurczowo się jej trzymałem. Chciałem zapomnieć, ale wciąż wspominałem. To szaleństwo.
Qué locura, Jean. Empeñado en quedarme ahí,
Żyć przeszłością.
¿Daniela Alcázar?
Sí.
Daniela Alcazar?
Vamos, cariño.
Chodźmy.
No, mamá.
Nie.
en medio de un lado y del otro,
Miotałem się.
sin perdonar,
Nie byłem w stanie wybaczyć innym ani sobie.
sin perdonarme.
Sin avanzar.
Stałem w miejscu.
¿Dónde está el secreto del futuro, Jim?
W czym leży sekret przyszłości?
Puede que esté en fijarse bien
Może trzeba być uważnym
y en avanzar.
i iść naprzód.
Mirar más cerca.
Trzeba się przyglądać z bliska,
Más.
bliżej,
Tan cerca que lo borroso se vuelve nítido.
tak żeby rzeczy nabrały ostrości,
Se vuelve claro.
żeby stały się wyraźne.
Claro. Hay cosas que pasaron antes.
Dużo się wydarzyło, ale to było wcześniej.
Mucho antes. No quiero esperar milagros.
Nie liczę na cud,
Solo que las cosas pasen.
ale chcę, żeby coś się wydarzyło.
¿O no?
Lub nie.
Sí.
Tak czy nie?
No. Sí, no, sí, no. Y ahora lo tendría claro.
Teraz już wiem.
Pero ahora ya no depende de mí,
Ale teraz
sino de ti.
wszystko zależy od ciebie.
Te quiero.
Kocham cię.
¿Puedes ayudarme a arreglar este desastre?
Pomożesz mi to naprawić?
A lo mejor si nos esforzamos puede volver a quedar bien.
Jak się postaramy, może uda się to uratować.
Depende de nosotros.
Wszystko zależy od nas.
De los dos.
Od obojga nas.
Eso sí, no va a ser fácil. Parece que tiene tarea.
Pewne jest jedno. Łatwo nie będzie.
Pero nada es imposible.
Ale nie ma rzeczy niemożliwych.
Oye, sola no puedo.
Sama nie dam rady.